Akcja.
Mamy dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Aleksander Alechin idzie do nieba. Patrzy. Jest brama. No dobra. Stoi święty Piotr. No, święty Piotrze, no, no do nieba bym chciał. Święty Piotr tak... No, ale Alek, no... Nam w niebie szachistów nie potrzeba. Ale weźcie, no, mistrzem świata byłem, nie? No tak, ale... Nie, nie, nie. Idź do piekła lepiej. No to Alechin taki zasmucony. Ale tak patrzy, patrzy coś tam. Przez dziurkę od klucza, a tam na chmurce hasa Bogoljubow. Myśli, no, kurde, co jest? Święty Piotrze, no mówiliście, że szachistów wam nie potrzeba, a tam widzę Bogoljubow sobie hasa. A tamten, ale Bogoljubow, a co to za szachista jest?